17 kwietnia to data oficjalnej premiery i kontynuacji przygód Ninja w Powstaniu Smoków. Mroczny sezon trzeci, czy będzie opcja zobaczyć go szybciej? Jak tak, to w jaki sposób? Dziś o tym, zapraszam was już do filmu. Jak już wspominałem, 17 kwietnia na ekranach Netflixa będzie nam dane ujrzeć trzeci sezon, jeden z lepszych sezonów, przynajmniej tak się zapowiada. I czy będzie opcja obejrzeć go szybciej? Oczywiście, że tak, zawsze się da obejrzeć go plus minus kilka dni szybciej. 16 kwietnia na australijskich serwerach Netflixa będziemy mogli obejrzeć nowy trzeci sezon, czyli poprzez VPN-a, zmianę serwera i mamy odcinki dzień szybciej. Może nic nadzwyczajnego, ale i tak dzień mniej. Jest również opcja, którą bym chciał i nie chciał jednocześnie, a dokładnie chodzi mi o wyciek odcinków przed dniem premiery. Jasne, fajnie sobie obejrzeć nowy sezon szybciej, szczególnie jak każdy jest tak podjarany na ten temat, ale psuje to ogólnie twórcom Ninjago wszystko, więc wiadomo, można na to liczyć, że kilka dni szybciej będą odcinki lub co gorsza teraz już na dniach, ale myślę, że po tylu błędach Lego wreszcie to ogarnie i będziemy mieli normalną premierę o normalnym dniu i porze. Jak już omówiliśmy sobie oglądanie odcinków i ich ewentualny wyciek, możemy porozmawiać o zestawach, jakie zostały nam ukazane. Rozpocznę od tego zestawu wyścigowego z Nią, Jayem i Drix. Małe spoko zestawik, idealny do kupienia i skolektowania minifigów, jak najbardziej na plus. Dalej mamy mechanicznego smoka Jaya, zawiera on Rox, Arina, Jaya i Tyra. Spoko zestaw, nie jest może jakiś wow, ale spodziewałem się czegoś innego, ale nie ma na co narzekać. Dalej jeszcze mamy zestaw z Rontu, no powiem wam, że lekko zawiedziony jestem, lepiej w głowie sobie to wyobrażałem ten zestaw. Egal zdecydowanie im wyszedł lepiej niż Rontu, taka giga średniawka. Dalej mamy samochód z Wildfire i Kajem, który mi osobiście się kompletnie nie podoba. Giga tragedia i nieopłacalny zestaw, a na podsumowanie tego mamy zbliżenie na figi Cola i Rox, a Rox to wygląda strasznie tak głupia. Generalnie wchodząc jeszcze w opinię trzeciego sezonu, to sądzę, że to będzie naprawdę jeden z lepszych sezonów w całym Ninjago. Mrok, różnorodność, wiele postaci, wiele wątków, wreszcie porządne zło, dobrze napisani antagoniści i ciekawa fabuła się zapowiada. Pod względem graficznym jak zawsze poziom lepiej, no i nie wiem, co jeszcze wychwalić w tym sezonie. Mam nadzieję, że się nie zawiodę i utrzymają ten wysoki poziom odcinkami. Sezon trzeci tuż tuż, czekacie? Dajcie znać w komentarzu, a to tyle na dziś, pozostawcie coś po sobie, do usłyszenia i hej!